Dzień dobry, ponownie witam Państwa. Szanowni Państwo, 3 tygodnie odkąd zapadły pierwsze decyzje dotyczące wprowadzenia różnego rodzaju obostrzeń, spraw związanych z bezpieczeństwem. Najważniejsza wiadomość dla Szczecinka, dla Szczecineczan to to, że do tej pory nie mamy potwierdzonego żadnego przypadku związanego z koronawirusem. Nasi mieszkańcy, mimo tego, że ponad 111 osób jest w kwarantannie, do tej pory nie zachorowali, nie było takich zachorowań na terenie naszego miasta. Cały czas poza koronawirusem musimy sobie zdawać sprawę z tego, że bardzo ucierpi na tym nasza gospodarka, bardzo ucierpią na tym przedsiębiorcy. Państwo przyjęło tarczę związaną z ulgami dotyczącymi funkcjonowania przedsiębiorstw. Niemniej jednak my jako samorządowcy, ja jako samorządowiec chciałbym zaoferować szczecineckim przedsiębiorcom nasz szczecinecki pakiet dotyczący przede wszystkim ulg związanych z podatkiem od nieruchomości, z czynszami. Jeżeli chodzi o sprawę czynszy, tak jak deklarowałem wcześniej, nasi przedsiębiorcy, którzy prowadzą swoje działalności na mieniu spółek bądź jednostek, które podlegają miastu, będą musieli się zwrócić, będą oni musieli się zwrócić do tych wszystkich właścicieli nieruchomości, z którymi mają podpisane umowy i tam będziemy indywidualnie chcieli zastosować ulgi. Wydałem jasne wytyczne dla prezesów, dla dyrektorów, tak żeby zdawali sobie sprawę, żeby brali pod uwagę złożoność sytuacji. Jeżeli chodzi o podatki od nieruchomości, to <laughs> na pewno będzie trzeba tutaj wprowadzić stosowne rozwiązania prawne. Dlatego też szykujemy, jest w opracowaniu specjalna uchwała, która będzie dedykowana naszym szczecineckim przedsiębiorcom. Jeżeli chodzi o zaległości związane z podatkami za rok 2019, raczej nie przewiduję tutaj ulg związanych z tym, że ktoś w ubiegłym roku nie wywiązywał się ze swoich obowiązków i takich podatków nie płacił i dzisiaj ma zaległości. Generalnie będziemy stosowali zasadę, że te ulgi będą obowiązywały od drugiego kwartału roku 2020. Na najbliższej sesji będę rekomendował taką uchwałę. Mam nadzieję, że wspólnie przebrniemy przez ten ciężki okres.